Szanowni Państwo, rodzice i nauczyciele Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Łochowie zwrócili się do mnie e, o interwencję w sprawie budzącego wiele emocji e, procesu zmiany dyrektora e, właśnie tej szkoły. I ja jestem bardzo zaniepokojona tym narastającym e, wokół zmiany na stanowisku e, dyrektora e, Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Łochowie e, procesem. Jestem posłanką z tego okręgu i wiem, jak zespół szkół ponadpodstawowych wiele znaczy dla lokalnej społeczności w całym powiecie, nawet poza powiat. Nawet poza powiatem cieszy się i renomą, i taką estymą. Latem, pomimo możliwości przedłużenia kadencji obecnej dyrekcji na podstawie przepisów ustaw antykowidowych, starostwo powiatowe, wbrew bardzo wyraźnie artykułowanej woli rodziców, grona pedagogicznego, ale także uczniów, zdecydowało się przeprowadzić konkurs na nowego dyrektora zespołu szkół. I po tym, jak żaden z kandydatów nie zyskał przeważającej ilości głosów podczas konkursu, zarząd powiatu zdecydował się na powołanie zupełnie innej osoby, nie biorącej udziału w konkursie. Niestety, jak wynika z przedstawionych mi, ale także prokuraturze informacji, odbyło się to z poważnym pogwałceniem procedur, mianowicie bez wymaganej prawem opinii Rady Pedagogicznej. I moja główna obawa związana z tym konfliktem skupia się na tym, że na tym konflikcie tracą przede wszystkim młodzi ludzie. Tracą przede wszystkim uczniowie. Jego największą ofiarą mogą okazać się zwłaszcza uczniowie klas maturalnych, przed którymi wielkie wyzwanie i na pewno potrzebne są do tego zapewnione odpowiednie warunki dydaktyczne. Te liczne zmiany w szkole, napięta atmosfera, odejścia nauczycieli, ciągłe zmiany związane z planem lekcji mają bardzo niekorzystny wpływ na funkcjonowanie szkoły i to wszystko po prostu znacząco utrudnia naukę. I stąd właśnie moje spotkania. Najpierw środowe spotkanie z przedstawicielami uczniów, z przedstawicielami nauczycieli i dzisiejsze poranne spotkanie z panią starostą. I po takim dokładnym zapoznaniu się z argumentami obu stron ja wystąpiłam z propozycją zorganizowania okrągłego sto- stołu, który właśnie pomógłby w rozwiązaniu tego sporu, e, który widzimy, że ciągle narasta. I propozycję właśnie organizacji tego okrągłego stołu dzisiaj przedstawiłam pani staroście.
Od kilku miesięcy zarówno nauczyciele, jak i uczniowie wraz z rodzicami protestują przeciwko usunięciu z funkcji dyrektora zespołu szkół pani dyrektor Ewy Sulowskiej. Zwracają przede wszystkim uwagę na znakomite przygotowanie, doskonałe kompetencje, ale także świetne doświadczenie, świetne dotychczasowe zarządzanie szkołą przez panią Sulowską. Warto podkreślić, że działo się to także w trudnym czasie, jakim był okres epidemii i lęków z, z tym związanych. A to zamieszanie właśnie związane ze zmianami w dyrekcji w tym okresie niepotrzebnie naraża stabilność działania szkoły, ale także możliwości zdobywania wiedzy przez uczniów. Ja jestem naprawdę bardzo poważnie zaniepokojona tą sytuacją. Ja mam nadzieję, że ten konflikt uda się zażegnać, a kilkuset młodych ludzi, którzy przygotowują się do jednego z najważniejszych egzaminów w swoim życiu, będzie mogło z powrotem spokojnie skupić się na nauce. Ale mm, mówiąc wprost, jeżeli potwierdzą się zarzuty, które są stawiane em, przez nauczycieli, przez rodziców uczniów, przez samych uczniów, to mm, jest potrzebny po prostu e, otwarty, transparentny, ale przede wszystkim zgodny z prawem konkurs na stanowisko dyrektora zespołu szkół ponadpodstawowych. Potrzyma- potrzebny jest maksymalny szacunek dla nauczycieli, dla uczniów, dla rodziców i ich opinii w sprawie wyboru nowego dyrektora. To zapewnia stabilność i bez, stabilne i bezpieczne funkcjonowanie szkoły i ja mam nadzieję, że uda się to osiągnąć.
A proszę powiedzieć, jakie są wrażenia po tym spotkaniu z panią starostą? Czy pani starosta wyraża jakąkolwiek chęć na to, aby do takiego spotkania przy okrągłym stole doszło?
Pani redaktor, mówiąc wprost, nie chciałabym przesądzać o wyniku tej rozmowy. Ja swoje działania podejmowałam na podstawie i w granicach prawa ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora. Jest to tak zwana interwencja poselska. Rozmowa była długa, bardzo taka rzeczowa i wnikliwa. Stawiałam wiele pytań, dostawałam także odpowiedzi. Termin na odpowiedź na tak formalnie przedstawione zagadnienia i propozycje to jest czternaście dni. Tak jak powiedziałam, liczę na to, że to, co tu zwycięży, to przede wszystkim poczucie odpowiedzialności za młodych ludzi, którzy mają przed sobą potężne wyzwanie w postaci matury w trudnym czasie epidemii. I liczę na to, że rozwiązania, które zostaną podjęte, będą oparte na dialogu i na szacunku w stosunku i do grona pedagogicznego, i rodziców, ale przede wszystkim samych uczniów. Myślę też, że bardzo ważne jest, aby Zespół Szkół Ponadpodstawowych mógł dalej pełnić swoją ważną rolę takiego ośrodka edukacyjnego, promieniującego na cały właściwie powiat, a także poza, poza powiatem, że to nie zostanie naruszone i zniszczone.
Ale to jest jeszcze jedna kwestia powołania obecnej pani dyrektor Ludwin, bo tą trzeba rozstrzygnąć i rozstrzygnie ją sąd lub wojewoda, czy ona została powołana zgodnie z prawem, bo jeśli nie, no to cóż tu siadać do okrągłego stołu i o czym rozmawiać.
Tak. Mhm.
Trzeba usunąć najpierw tą wadę.
Rzeczywiście ten narastający spór w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w tym momencie szuka rozwiązania dwutorowo. Z jednej strony są podejmowane działania związane z pojawiającymi się zarzutami przeprowadzenia tego konkursu niezgodnie z prawem oświatowym, właściwie powołania na stanowisko dyrektora, obecnego dyrektora bez wymaganej opinii Rady Pedagogicznej. I od tego są odpowiednie instytucje, które podejmą działania, będą oceniały cały ten proces powoływania dyrektora, ale z drugiej strony uważam, że szacunek do dorobku tej szkoły, do jej roli w powiecie, szacunek do rodziców, uczniów, ale przede wszystkim odpowiedzialność za przyszłość tych młodych ludzi, którzy mają przed sobą matury, nakazuje szukać rozwiązań także polubownych. I w mojej ocenie zawsze dobrym rozwiązaniem jest rozmowa, stąd propozycja zorganizowania takiego okrągłego stołu, gdzie właśnie wszyscy aktorzy mogliby się spotkać i przedstawić swoje racje w sposób rzeczowy, spotkać się z odpowiedziami. Nawet dzisiejsza rozmowa pokazywała, że pewne odpowiedzi na pytania już są i warto byłoby, aby zostały one przedstawione w sposób rzeczowy, transparentny podczas otwartej rozmowy.